Nagrałem z tej strony Rabootowiec, a dzisiaj właśnie zagramy sobie hardcora. Spróbuję chociaż 15 dni na hardcorze. To możemy sobie hardcora. I to po prostu będzie zwykły hardcore, raczej niezwykły, bo właśnie za X mogę sobie kupować jakieś, nie wiem, ulepszenia. Muszę mieć najpierw level 4, więc ten level 4 wbijemy. Dobra, załadował się skinek i wtedy możemy odpalać. To na początku jest zetnę drewno i zrobię sobie ten kamienny kilof i poszukam zwierzątek, żeby mógł sobie ten właśnie czwarty level nabić. Level. I w ogóle żelazo już znalazłem, to mamy warto. To będzie. Dobra, możemy sobie wybrać już klasę. Dobra, patrz, teraz jak kliknę L, to mogę sobie przycisk kim chcę. Nie wiem kim. Artista, farmer, Spelunker, Assassin. O, Expre nawet. Są jak tą klasę? No teraz mogę sobie, nie wiem. No dawać se szybkości, nie wiem. Mogę sobie takie rzeczy. No nie wiem, mogę dać sobie, nie stać mnie. Ile to będzie? 7. No więc widzicie, tak sobie, o Jezu, serio. Dobra, ja sobie już robię domek gdzieś. Na razie po prostu sobie ten zrobię. Małą chatkę. Dobra, robimy małą chatę. Na razie. Tylko na teraz. Żeby nam nikt nie wbił podczas nocy. Dobra, se. Są jakieś w pobliżu? Mopki? Nie ma. XD. Dobra, więc teraz... O, za chwilę padam z głodu.
No. Potrafi się robić schodki. Się nauczyło. Też najczęściej. Też najczęściej to... O!
Oh man.
O! Co to było? Jaka reakcja? Rzeczy do kopiowania itemów, a no. Jeśli wam się podobało, to zostawcie suba, lajka i pewnie później nagram następny odcinek i za się z wami żegnam. Pa, siema, elo.